Oops.
Fa la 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 la. Troll the ancient Yuletide carol. Fa la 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 la.
Hej! Dzień dobry, witajcie w kolejnym dniu vlogmas. Witamy ten dzionek z pięknym słońcem. Ja nie wiem, czy to nie jest drugie albo trzecie słońce w grudniu, więc bardzo mnie to cieszy. Jest bardzo super. Mniej super jest to, słuchajcie, że jak możecie słyszeć po głosie, nieco się dorobiłam. Tak cieszyłam się tym, jaką mam fantastyczną odporność, że dwa dni temu wieczorem, tak koło dwudziestej trzeciej, po prysznicu, po umyciu głowy, przypomniało mi się, że zostawiłam coś w samochodzie, więc założyłam klapki, bluzkę z krótkim rękawem i wyszłam do auta na trzy minuty. Następnego dnia zaczęło mnie trochę suszyć w gardle, ale nie jakoś masakrycznie, a wieczorem już to mówię, nie mogę, Lulusia, słyszysz, jak ja mówię? Więc słuchajcie, cała się nasmarowałam amolem, Julia mi zrobiła napary. W nocy na chwilę wstawałam, to czułam się normalnie jakby takie rozsmarowane patykiem gówno. A już jak wstałam rano, zjadłam śniadanie, to już jest nawet okej i, i słyszę też, że lepiej mówię. No nie kichnę, no. Myślałam, że kichnę, ale nie kichnę. Muszę polecieć do apteki, muszę polecieć do sklepu. Mam y, trochę sprawunków, ale mam nadzieję, że dosyć szybko się z tym uwinę. Może kupimy choinkę i zrobimy Lulusi niespodziankę, co sądzicie? Więc pomalowałam tylko rzęsy, nałożyłam na buzię krem lipidowy, bo też mam jakąś taką przesuszoną skórę, na usta olejek. Wrzucam na siebie jakąś kurtkę i lecimy. Bo skończyła się też najważniejsza rzecz w domu, czyli płyn do prania. A my bierzemy codziennie siedemnaście razy. Wspaniałego oglądania Wam życzę, wysyłam Wam mnóstwo wspaniałej, bardzo dobrej energii i zapraszam do oglądania. Przypomniałam sobie o istnieniu kożuszka, który kupiłam milion lat temu. Jestem już po pierwszym sprawunkowym punkcie, czyli po aptece i z siedmiu rzeczy, o które pytałam, yy, były dwie. Nie było czterech, a dwie kolejne były dwa razy drożej niż na Allegro. Jakby lol. I wiecie co, ja tam się nie wstydzę, ja tam się pytam o ceny każdej z rzeczy w aptece, no bo to jest totalnie bez sensu. Wspaniałe jest to słońce i ta pogoda dzisiaj. Mam na sobie taki vintage'owy, melanżowy, szary, mm, wełniany golf, który Julia mi ostatnio znalazła. Jest tak mega cieplutki, bo na to mam kożuch.
Dobra, lecimy dalej. Czy ktoś z Was lubi tankować samochód? Ja sobie postanowiłam, że w najbliższym czasie muszę polubić tankowanie auta. Słuchajcie, czuję się, że tak powiem, wodzona na pokuszenie. Tylko że po prostu te bombki wszystkie się nie zmieszczą na tym świerku. W sensie spoko, że to są polskie choinki. Cena też jest dobra. Ech. Ale on już... Widzicie, jak on traci już igły? Tu wszędzie leżą igły. Kurczę. Taki jest. Nie zmieszczą się na nim bombki, te, które mamy na tą małą choinkę. Mam od Lulu listę zakupów, więc muszę wziąć jakiś porządny kartonik i będę...
Przepraszam. Nie można nagrywać na terenie sklepu, jeżeli nie ma pani zgody.
A gdzie jest tak napisane?
Gdzie jest tak napisane?
Tak.
Mogę, możemy pokazać na stronie, że jest zakaz nagrywania na terenie sklepu, jeżeli nie ma pani zgody z działu marketingu.
No to niech mi pan pokaże.
Dobrze, za chwilę pani pokażę, dobrze?
Dobrze. Słuchajcie, nie można nagrywać w Lidlu, więc... Ewil Żabelek, Rebel Żabelek. Łamiemy przepisy. Czekamy, zobaczymy. Będę update'ować. Zrobię wam update, bo czekałam, aż pan wróci i mi pokaże. E, ale doczekać się nie mogłam, więc kontynuowałam zakupy i po prostu e, pan mnie znalazł po jakichś dziesięciu minutach. No i powiedział, że zasady się musiały zmienić, ponieważ rozmawiał z kierownikiem i można nagrywać w Lidlu, nie można uwzględniać wizerunku pracowników i że bardzo mnie przeprasza za prowadzenie w błąd i przerwanie vloga. Więc ja powiedziałam, że spoko, totalnie nic się nie dzieje, no tylko po prostu y, chciałam, żeby mi pokazał ze względów oczywistych, więc bardzo sympatycznie się dogadaliśmy, życzyłam panu miłego dzionka. E, powiedziałam, że uwzględniam przede wszystkim swoje szanowne oblicze. No i co się okazało? No i co się okazało w tak zwanym międzyczasie? Nie obejdzie mnie zajrzenie do jeszcze jednej apteki i zajrzenie jeszcze do Biedronki. Jeśli też tak macie, to proszę wesprzyjcie mnie, bo mi się wydaje, że zawsze ja idę do jednego sklepu, a ostatecznie wchodzę do trzech. Może zajadę do Leroy po choinkę. Zobaczymy. Jest mi ciepło, jest mi przyjemnie. Wodę sobie chyba wezmę, żeby się czegoś napić. No i taki update'cik. Yeah! Taki jest ten kanał. Jeżeli nas kochacie, a jeszcze nie subskrybujecie, to zróbcie nam prezent na święta i zasubskrybujcie nasz kanał.
Słuchajcie, jechałam i zobaczyłam z ulicy, że są takie piękne choinki. Naprawdę ślicznie wyglądają i takie są równiutkie. No i pomyślałam, że jedna z nich, ta stąd będzie moja. Pan już mi pomógł załadować do samochodu. Będziemy jakoś ją ubierać dzisiaj. Choineczki! Choineczki!
Pani pytała, czy można do ogrodu wysadzić. Ja słuchałam, świerki, świerki srebrne mają y, małą bryłę korzeniową i zazwyczaj w doniczkach jak są sprzedawane, to później się przyjmują w ogrodach.
Tak. No ja właśnie takiego świerka kupiłam.
A to jest...
Te są świerki, no.
No tak, to jest świer, ale ten pan powiedział, że się nie przyjmie, tak?
Tak.
A ja słuchałam, że zwykłe takie świerki to nie, a srebrne tak.
Okej, dobrze, dziękuję bardzo.
<laughs> No także, bo, bo była audycja, więc <laughs> przekazuję to, co było.
Dzięki, miłego dnia. Dzięki. Ale fajnie. Pani powiedziała, że jak to świerk srebrzysty, to, to się przyjmie. Słoneczko jest. Trochę ponegocjowałam, więc zapłaciłam stówkę za drapaka, ale jest naprawdę śliczny. Naprawdę śliczny. Z cyklu dziwne obiady pomyślałam, że się podzielę. Julia ma bekę z tego obiadu, ale okej. Tutaj jest...
Zużyłyśmy wszystko, co, co było, co dostałyśmy.
Tak, to taka re- resztkowizna. Tutaj jest ta pierś z kurczaka, którą wrzuciłam do piekarnika razem ym, z pesto. Tu mamy ostatek y, kamiennogórskiego sera pleśniowego polskiego, jest pyszny. Tu jest szpinak, kilka pomidorków i to, co wygląda jak surowy kurczak y, w maceracie, to jest duszona kalarepka z koperkiem. No i tak ekskluzywnie wygląda ten obiad.
A nam Żabelek elegancko przestawiła papier, który i tak widzę w kadrze.
Damn it! <laughs>
No ale nie musisz się tak stresować, ten papier to jeszcze będzie, bo trzeba powycierać jakieś elementy mm, szafkowo-lustrzane.
No ja wiem.
Postanowiłyśmy, że, że nigdy nie odkręcę tego. Zobaczcie. Przylazła tutaj choinka, znaczy przylazła, Żabelek dzisiaj kupił choinkę, bohater, bo ona nie darowała sobie, jakby chociaż jedna choinka nie była już ubrana, więc musi być.
Właśnie. Ale nie powiedziałam ważnej rzeczy. Pan mi zaproponował...
No, nie widać cię.
Co? A teraz?
Tak.
Pan mi zaproponował, że zaniesie mi choinkę do samochodu. A obok stał pan z jarzynkami, włoszczyzną i warzywami. I mówi do niego: jak taka ładna dziewczyna, to ja bym do samego domu tę choinkę zaniósł jej. <laughs>
<laughs>
A wiesz, że miałam tylko olejek na usta i dżęsy, także widać, ktoś docenił moje wewnętrzne piękno. Dlaczego jak już ktoś docenia moje wewnętrzne piękno, to jest to żul w autobusie, chłop ze straganu albo jakaś babcia. Na przykład dzisiaj babcia, która mi w Lidlu powiedziała: pani już o szóstej była kolejka, bo to masło przecenione. Pani nawet nie szuka. Nam była rękawiczki założyć, bo ona jest kująca, ale zaraz zobaczysz, jaka jest równiutka, śliczna.
Piękna.
Piemękna.
Piękna i polska.
Nie jest wysuszona. Nie, te, y, świer-, to jest świerk, tak? Świerk. Ja nie mam okularów. Świerk?
Julia, świerk.
Bo świerki są moim zdaniem troszeczkę mniej takie intensywno zielone. Ja jestem w dupę pudełko.
Pudełko z bombkami, ja prawie na nim usiadłam. Jeny goście.
Czy ja słyszę upadające igły?
Dokładnie.
To ona taka świeża, że te igły tak już lecą? <laughs>
Kotek, ja więcej nie kupię choinki. Nie dość, że kupiona, przywieziona do domu, to jak tu i widzę zero wdzięczności, zerową wdzięczność.
Ja jestem przewdzięczna, że... Przepraszam was bardzo za te odgłosy. Ja tutaj odkurzacze przestawiam.
Zaraz się przydadzą te odkurzacze.
Aha.
Trochę tej, tej folii ob-, obciąć?
No tak, bo na to będzie jeszcze jedna leciała, bo tam, nie wiem, nie widzicie jeszcze, zaraz wam pokażę. Tam jest y, ta choinka w misce, ponieważ ona jest w doniczce i jest zabezpieczona e, też folią, ale mm, tutaj jest drewniana podłoga i ja nie chcę ryzykować, <laughs> że ja, że coś podmoknie i że ta podłoga się zniszczy.
W sensie, że coś podmoknie, nie? Trzeba ją będzie podlewać, kto o tym będzie pamiętał?
Nikt. <laughs> Będzie tu stała. Taka i się suszyła. A jest podlana?
Mhm. Gul, gul, gul.
Aż tyle to ja piję wodę. Musicie wybaczyć. No to nie.
W każdym razie, no. Zobacz, czy nie jest naprawdę wyjątkowo ładna?
Weź ją tak trochę otrzep. I te, znaczy, nie, nie, nie konkretnie o to mi chodziło. Chodziło, żebyś tak troszeczkę te gałązki jeszcze, wiesz, bo one były po...
To przecież pod y, ciężarem one opadną.
A czemu jest taka krzywa? Ten czubek taki krzywy ma. <laughs> Pytam tylko. Czemu ma krzywy czubeczek?
Może w nogawce złej. Zima się.
Ile ona ma y, wzrostu?
Dotąd.
Nie, no ile miała mieć?
Nie, one nie były opisane tak wzrostowo. Ale jak pachnie, metr sześćdziesiąt może mieć. A co?
Dobra, no to y, kosztowała, Ina mówi, że sto złotych, tak?
Na sto złotych to ja ją niejako sobie ugadałam, a była trochę droższa.
Targowała się na choinkę?
Słuchaj, targowałam się na polędwicę wołową, to na choinkę się nie będę targowała.
Ty jesteś naprawdę niezła, ty się potrafisz, ty, ty się kochasz targować.
Kocham.
Dlatego zawsze jak gdzieś jesteśmy, to ja mówię, idź się potarguj.
No ale no powiedz sama, jaka kształtna.
Bardzo jest ładna, naprawdę, a pachnie, bo nie czuję. Daleko siedzę. Drodzy, pokazuje się, żeby nie było, że vlogi są beze mnie.
Ja to jestem elegancką kobietą. Chciałam wam powiedzieć, że jestem dumna, że Izabela przyniosła taką śliczną choinkę do domu, ponieważ yy, ja jestem z cyklu perfekcjonista i ja bym dwadzieścia lat wybierała. W jednym miejscu jak byłyśmy, to były wszystkie krzywe, w drugim były tak suche choinki, ale tak suche, że ja mówię, coś będzie nie tak, a i zrobi, wniesiemy ją tylko do domu i ona od razu zgubi igły, nie? No bo to jest ciepło.
Jest śliczna.
Dość. Mogłybyśmy przestać grzać, no ale nie będziemy dla choinki przestawać grzać, prawda? Zaraz odkurzymy tę igłę. I to jest wszystko do tej choinki, co jest w tym pudle?
Tak, kurde!
Jednak taka świetna organizacja człowiecza to jest...
Widać to w odbiciu lustra?
Tak, proszę.
Tu są wszystkie bombki właśnie do tej choinki żywej, są lampki, więc jest super.
Tak. I jeszcze mamy nową bombkę. Możecie podziwiać, jaki mam śliczny odrost włosów. Piękny, prawda?
Ej, czy ktoś ma super fryzjera do polecenia w Warszawie?
Znaczy ja lubię naszego fryzjera, on ścina może ładnie, tylko że on zawsze chce na prosto i bez, bo ja mam cienkie włosy i bez robienia mi jakiejś takiej fryzury w stylu, że trochę wycieniować, a moje włosy uwielbiają być wycieniowane. Zadek też potrafi to lustro, to, to stare lustro, nie wiem.
Już dzisiaj były straty i jeden z French pressów umrał.
Jeden, który jedyny, który działał.
Przypadkiem przytuliła się do niego e, forma z piekarnika. Blacha. E, Lulusia be like, ja bym chciała tak e, tutaj na prosto, z linią żuchwy, z delikatną dłuższą grzywką, jednocześnie, żeby można było zrobić cebulkę.
Ja wszystko... Tak.
Tak byś chciała?
Tak. Dlatego, że ja mam
I się nie da. Po późniaku, mój kochany. Ja...
te fascynujące vlogi, musicie przeżyć, te nasze cudowne vlogmasy. Szykował nam się jutro wyjazd, ale do tej pory nie wiemy, czy pojedziemy, czy nie. Jesteśmy bardziej na nie, bo trochę nam się nie chce, no nie? Byłoby coś do vlogmasa, ale z drugiej strony ktoś musi w końcu zacząć ogarniać salon. Trzeba też ogarnąć w innych pokojach, żeby dało się ogarnąć salon, bo niektóre rzeczy na przykład są w salonie, co są poroznoszone. I trzeba robić miasteczko świąteczne. A szczerze Wam powiem, że nie wiem, czy w tym roku chce mi się ubierać dużą choinkę i robić miasteczko świąteczne. Kto tutaj jest od dawna i pamięta miasteczko świąteczne? Ono było ze trzy lata temu? Cztery? Pięć? Cztery? Trzy?
Myślę, myślę, że ono było y, w roku covidowym, czyli w dwudziestym, czyli cztery.
Tak tam się nudziło w życiu? Nie, ja myślę, że było później.
Później to nas już prawie nie było na YouTubie.
Mm.
No dobrze. Prawdopodobnie weźmiemy się teraz do ubierania i pokażemy Wam efekt końcowy. Bo timelapsa z ubierania choinki to nie wiem, czy dwa takie wielkie zadki zmieszczą się w obiektywie.
Na pewno w kadrze się nie zmieszczą.
A w kadrze to już na pewno. Kiedy wyjmujesz różne rzeczy i nagle patrzysz, że są tam takie rzeczy, o których w ogóle nie pamiętałaś, że masz.
Wiesz, że my to chyba kupiliśmy rok temu w lumpie?
Chyba tak. Też mi się wydaje, że to jest...
Bo coś mi się przypomina, bo cała reszta tych świątecznych domków jest w innych kartonach, które też już mam namierzone. Tutaj są lampki choinkowe. Tutaj mamy tak pięknie oddzielnie popakowane i Jezu, nawet pozaklejane, widzisz, taśmą?
No myślę, że same się nie pozaklejały w żabelku.
Myszuśku.
No nie pozaklejały się same. Ktoś to...
O,
O Boże, statek kosmiczny. Jak ja kocham oglądać te bombki.
ale ekstra. Tutaj pamiętam, że takie sety były w Tigerze.
Nie, nie, w Action chyba. Pojechałyśmy tam po jakąś rzecz, jakiś płyn do czyszczenia.
Action. O, przyda.
W pudełku po świecy Massimo.
Twinkle, co tu jest?
Bombka. O, wiesz co to przypomina?
O,
Szklarnię z za, zaborka, no.
Zaborka. Czy kiedyś zmontuję film z Zaborka?
Ale urocze. Ej, w tym roku na lumpach nie widziałam takich bombek, a w sklepach też jakoś mi się szczególnie nie podobały.
Piękna. Tu są jeszcze te światełka.
A to dwie porcje światełek mamy na tę jedną choinkę?
No. Ej, powiem ci, że ona jest większa niż była w zeszłym roku.
Nie wiem. A może trochę jest.
Ale jest naprawdę taka kształtna jak malowana.
Dobra, zróbmy tu zdjęcie, jak są te rzeczy pochowane. To, żebym ja pamiętała.
Mam w nagraniu.
Dobra.
Dobra, to odkurzamy i lampki.
Najpierw lampki, tak.
Ej, ale mega. Już same światełka moim zdaniem robią robotę. Mówię tak co roku, prawda? Za każdym razem mówię, już same światełka są super. Naprawdę ładna ta choinka. Tylko wiesz co, muszę kupić jakiś taki papier, właśnie żeby zamaskować tutaj tak dookoła. Może jakiś złoty?
Tam tylko takie jedne to wiszą, tak trochę, to może po, na dole takie są, że wiszą. Weź je połóż bardziej na tym.
Które?
Nie mam okularów, więc po lewej stronie, no taki pasek wisi, o.
Tu? No tak, bo to jest już do... Chyba że tu go włożę.
Musisz go włożyć tak, żeby nie wisiał, tylko żeby był na gałązkach.
Jest. Choinka ma. Będziemy musiały to chyba jeszcze raz zakleić, wiesz, bo...
Będziemy musiał wziąć nowe serwetki pewnie.
Nie, te się zdadzą. <laughs> Zapomniałam o tym.
<laughs>
Ojej, te w zeszłym roku kupiłyśmy w tym.
A nie było takich ładnych w tym roku, nie? O Jezu, puszeczkę sardynek! A to z Duki!
Puszeczka sardynek!
W Duce chyba tą puszeczkę sardynek kupiłyśmy.
Tak. Pancake'i. Prawie Świebodzin.
Rio... Rio de Janeiro!
Ale ekstra, ale ekstra!
Uważaj, bo
Muffinka.
jeszcze słodsze.
Jaki tort piękny. Wiecie, że my pokupowałyśmy te bombki w lumpeksie? Ja nie widziałam w tym roku nic takiego.
No nie wszystkie, nie, no poczekaj.
Nie! Z lumpeksu jest na pewno pancakes, tort, babeczki, ta szklarnia.
Babeczki są. Ale na przykład sardynki są z Duki. No, ta papuszka. Co to jest, bo nie widzę.
Bagietka!
Bagietka! A to bagietka to nawet nie pamiętam skąd.
Dobrze, że jesteśmy przed kolacją. To będą makaroniki chyba.
Tak.
Tak.
To jest bardzo słodka choinka.
Tak, ta choinka jest taka całkiem inna. Ten tort też był z lumpeksu. To chyba będzie pierwsza część naszych lumpeksowych ozdób ze świąt.
Ale
Świątecznych ozdób z lumpeksu.
no, ale ładne były te ozdoby w lumpeksie. Ja w tym roku nie widziałam takich ładnych.
Champagne! Bubble! Zobacz, jak one wyglądają w ogóle.
Ślicznie. Ojeju, przepraszam was serdecznie, ale <coughs> męczy mnie alergia.
Kawiorek.
O, kawiorek, mój ukochany ka- kawiorek!
Automat z gumami balonowymi.
A ciekawe, jakie bombki są w tym roku w Tigerze, bo ja nie byłam jeszcze.
Ja też nie.
Oni słyną z takich właśnie dziwa, dziwolągowych bombek.
Ojej! Pingwinek.
To też jest bombka z lumpa?
Mhm. A to będzie krecik? Z Pragi?
Tak.
<laughs>
Josem.
Jak na Sylwestra byłyśmy, jak byłyśmy na Sylwestra w Pradze. Dawaj!
A jest chyba film z tego, czy nie?
Tada!
Pasują do siebie.
Yeah!
Wiesz, co to jest? Pa, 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 pa. To też jest bombka z lumpa.
Mama, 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 mama. No.
W tym roku nie kupiłyśmy ani jednej bombki w lumpie.
O kurcze, pamiętasz, jak się cieszyłyśmy, jak ją znalazłyśmy?
No.
Spójrzcie, jaka śliczna migotka. Tutaj mamy bombki z muminkami z Pepco. Na pewno wielbicielki i wielbiciele muminków pamiętają Show Pał z tą serią. Tak prezentują się te śliczności.
I mamy jeszcze takie kolekcjonerskie disneyowskie bombki z najdroższego lumpeksu ever.
Kosztowały majątek. Jak na lumpeks oczywiście. To jest ta myszka Miki, ale w takim starym vintage'owym wydaniu chyba, nie?
Przede wszystkim to w wydaniu świątecznym, ale tak.
O.
Trump.
Bestia.
Bestie z ptaszyczkami. Ebenezer Scrooge. Bambi.
Sami powiedzcie, czy mogłyśmy się powstrzymać, żeby odmówić sobie bombek disneyowskich, jak one były. Oczywiście powiem wam, że <laughs> były bardzo drogie jak na lumpa.
Bardzo.
<laughs> Bo chyba jedna bombka na początku w ogóle kosztowała siedemdziesiąt złotych.
Za począt- na początku było siedemdziesiąt za sztukę i uznałyśmy, że to jest naprawdę zdecydowanie za dużo na lumpeks.
A nie można, a ciężko było je zamówić w ogóle, bo chciałyśmy je zamówić, żeby bezpośrednio do nas przyszły z zagra- zagranicy.
Tak, ale się nie dało. I wyczekałyśmy dwie przeceny i chyba kupiłyśmy je po trzydzieści złotych.
Albo czterdzieści, jakoś tak.
Kilka z nich, a kilka z nich kupiłyśmy w innym lumpeksie i tam już były tańsze.
Ale nie pamiętam dokładnie ile. Te są z tego roku z Flory i jak ja się cieszę, że od razu stwierdziłam, że ja chcę tego Dumbo, bo y, nie było tych bombek już.
No. Jegomość pow-, pow-, powieszony został w miejscu honorowym. To jest pierożek ruski pana Mirka tak naprawdę. I kolacyjka zasłużona. Boże, wygląda na gigantyczną, ale połowa tego talerza to jest sałatka, którą jem jakiś siódmy dzień z rzędu. Do każdego posiłku zmuszam Julię, żeby mi robiła, bo ten sos, oh god, on jest po prostu wybitny. I jeszcze coś super wam pokażę. To jest w telewizorku. Zobaczcie, jak to wygląda. Wow. No ja wyglądam, wiesz, tak niekoniecznie, niekoniecznie korzystnie ja wyglądam tutaj. Na tle tej choinki. Nawet na nią ostrzy, bo po prostu... <laughs> Bardzo dziękujemy Wam, że towarzyszyliście nam przy ubieraniu naszej pierwszej choinki w tym roku. Będzie jeszcze jedna, ale nie wiem, czy będę ją nagrywać, bo ja się zgrzałam bardziej tym aparatem niż normalnie, wiesz, to wszystko.
Nie wiem, czy będę. Bo mi się odechciała. <laughs>
Lulusi się odechciało. Czy jest to najskuteczniejsza znana forma <laughs> zaczynająca się na litery szan?
A kończąca się na literę tasz?
Nikt nie wie.
Słuchajcie, ja chciałam tylko jedną rzecz powiedzieć.
No dawaj.
Ktoś nam ostatnio napisał, że chciałby, chciał obejrzeć um, nasz kalendarz lumpeksowy, ale wyskoczyła mu reklama dwudziestopięciominutowa. My nie mamy wpływu na to, jak długie są reklamy.
Tak.
A oczywiście, że reklamy są dla nas jak najbardziej korzystne, bo jeżeli wy oglądacie reklamy, to my w ten sposób trochę zarabiamy.
To prawda.
Oczywiście są to przy tej ilości subskrypcji po prostu takie, że tak powiem, kieszonkowe, ale są i y, są bardzo zachęcające do tego, żebyśmy Robiły, nagrywały jeszcze ciekawiej, jeszcze więcej.
I wyświetleń naprawdę... Tak.
Również nie powiem, że nie. Więc najlepiej jakbyście nie pomijali reklam, tylko je oglądali. Naprawdę, najlepiej jakbyście nie pomijali reklam. Bo jeżeli je będziecie pomijali, to ja nie będę nagrywała, okej?
Ale tak...
To była to na pierwszą literę szan, a kończące się na drugą literę tasz.
<laughs> A... A,
<laughs> A tak naprawdę, jeżeli...
wiesz co, ty masz szczęście, że oni cię tak uwielbiają, bo po prostu tutaj no hamuwa trochę.
Czy ja powiedziałam, że ja nie jestem chamska?
Nikt tego nie powiedział.
dwadzieścia pięć minut reklamy nie jest zależna od nas. I jeżeli ktoś ma ochotę, to bardzo nam miło, że sobie ją obejrzy, ale jeżeli nie, to wydaje mi się, że na sto procent da się to pominąć.
Weź, jakby... Przysięgam, jakby to było pranie dywanów, to ja bym oglądała. Kocham oglądać pranie...
Zależy jakiej reklamy, nie?
Tak, zależy jakiej. Ehm, kochamy was bardzo serdecznie. Czy było hasło w tym vlogu?
Nie wiem.
Nie było hasła. Niech będzie hasło świąteczne.
Dobrze.
Telewizor z reniferami.
A może pierożek na...
Choince?
Albo choinkowy pierożek.
Dobra, no to możecie sobie wybrać. Są dwa hasła. Możecie wpisywać to, które bardziej się wam podoba.
A oczywiście jest premia za użycie dwóch. W dwóch osobnych komentarzach.
Ty jesteś niemożliwa, ja cię przysięgam, że ty jesteś niemożliwa.
Jestem jak taki handlowiec, taki, co dzwoni co chwilę. Zaoferuję Państwu coś tam, kredyt albo podwyższenie czegoś tam w banku.
Ale nie we frankach. Dobra, nieważne. Bardzo serdecznie was kochamy. Mamy nadzieję, że ten bardziej świąteczny klimat też się wam podobał. Widzimy się już jutro. Lovesy, papsy, bye.